Organizowanie raz na rok e, marszów niepodległości, które kończą się dewastacją miasta, podpalaniem samochodów, to jest jakiś niepoważny sposób funkcjonowania w polityce.
Grupki narodowców, one właściwie się specjalnie nie rozrastają. Chociaż ich symboliczne znaczenie rośnie, zresztą dlatego wykorzystywany jest ten Marsz Niepodległości, w którym bardzo dużo ludzi idzie, jakby powiedzieć, z powodów patriotycznych, a nie owego antydemokratycznego, nacjonalistycznego i nacjonalistycznej ideologii.
Znowu narasta fala nacjonalizmu.
Każdy Marsz Niepodległości tak zwany kończy się zadymą. Dwie wojny, które za każdym razem zostały wywołane przez egoizm narodowy czy egoizm imperiów, zniszczyły Europę na zawsze. Ja nie chcę, żeby to nastąpiło po raz trzeci.
jedenastego listopada jest naszym świętem, kiedy odzyskaliśmy niepodległość po tylu latach zaborów, więc dlatego ja tu przyszedłem w tym momencie. Jestem tutaj, moi koledzy są ze mną. Przyjechaliśmy teraz ze Śląska, przyjeżdżają ludzie z całej Polski i mam nadzieję, że z każdym rokiem będzie coraz więcej ludzi, żeby pokazać tym rządzącym, co teraz nami kierują, że naprawdę chcemy kraju narodowego z tradycjami, z pokolenia na pokolenie, żeby pamiętać o tradycjach, nie o tym, co jest w Brukseli, nie o tym, co nam gadają Stany Zjednoczone, co po prostu wywołują wojny i nic więcej takiego. Chcemy mieć pokój, spokój i silny kraj.
Marek jestem.
Paweł.
Karina. Bartosz.
Dlaczego przyszliście na dzisiejszy marsz?
W zasadzie to nie przyszliśmy, tylko przyjechaliśmy. Ja z rodziną mieszkamy na emigracji w Wielkiej Brytanii. Przyjechaliśmy tutaj, żeby zamanifestować miłość do ojczyzny i chęć powrotu do kraju.
Przyjechałam tutaj do Warszawy pierwszy raz na Marsz Niepodległości. Wcześniej w ubiegłych latach brałam udział w podobnych wydarzeniach, tylko że na mniejszą skalę w Szczecinie, ponieważ uważam, że jest to w zasadzie jedyna opcja do tego, by godnie uczcić Święto Niepodległości, jakim jest dzisiejszy dzień. Poza tym jest to naprawdę ekscytujące wydarzenie, kiedy możemy się zgromadzić z dziesiątkami tysięcy rodaków, którzy wyznają podobne wartości do nas.
Wydaje mi się, że warto przyjechać i pamiętać o tym, co Polacy zrobili dla wolnej Polski, jeszcze tym bardziej w kontekście tego, co dzieje się obecnie w Europie, prawda, z postępującą islamizacją Europy. Warto pamiętać o tym, że jesteśmy Polakami.
Mamy takie ważne święto dla nas Polaków i ważne, żeby go odpowiednio uczcić. Naszym zdaniem tu w Warszawie, tym bardziej, że dla nas, jako mieszkańców Podkarpacia w sumie, gdy jesteśmy tu zawsze w Warszawie, mamy taką, takie przeświadczenie, że Warszawa Jakby nieodpowiednio świętuje ten dzień. Gdyby nas tu nie było, tych tysięcy młodych ludzi, Polaków z barwami narodowymi, to by nie, odczuć, nie można było nawet odczuć, że jesteśmy w Warszawie, w stolicy i świętujemy swoje święto narodowe.
Co to za grupa dzisiaj? Co to za ludzie?
To znaczy, to jest oczywiście, że z całą pewnością te dwadzieścia tysięcy, czy ile, a widać, że to jest spory tłum maszerujący, nie są członkami i, y, tych organizacji nacjonalistycznych, ale w każdym razie kupują ten język. To znaczy język, którym najważniejszym hasłem jest Polska dla Polaków.
To niektóre hasła ze środowego przemarszu.
Wolimy kotleta od Mahometa.
Marksiści, lewacy, masoni, ręce precz od naszej wolności.
Polska katolicka, nie laicka.
Polska tylko dla szanujących tradycję chrześcijańską, naszą kulturę, prawo i porządek.
To jest obowiązek po prostu każdego Polaka, chociaż raz być w życiu na takim marszu. Jest to pozytywny zryw naprawdę wielu młodych ludzi, ale także starszych yy, uczestniczy w tym. Jest to po prostu piękne, patriotyczne święto dla każdego Polaka. Każdy powinien chociaż raz wziąć udział w tym, żeby to przeżyć, móc być tutaj z nami wszystkimi, śpiewać pieśni patriotyczne, yy, widzieć tak naprawdę to, czego media nie pokazują.
Chyba na faszystka ani na kibola nie wyglądam. Kim my jesteśmy? Jesteśmy patriotami, ludźmi, którzy szanują naszą historię, którzy są wdzięczni naszym dziadkom, pradziadkom za to, że walczyli o naszą niepodległość i po prostu chcemy przeżyć ten dzień wspólnie.
Wyglądam, jakbym był kibolem. Jestem uśmiechniętym człowiekiem, dwudziestodwulatkiem, który przyszedł dla pewnych wartości, bronić tych wartości, nie żeby bić się z policją, nie żeby kwestować jakieś hasła propagandowe, które by tylko do nienawiści, do, do nienawiści pobudzały. Nie, nie rozumiem takich ludzi, którzy tak mówią.
Ja jestem na przykład doradcą finansowym, moja narzeczona jest na przykład agentem ubezpieczeniowym. No jesteśmy normalnymi, szarymi ludźmi, tak? Nie wiem, ja tak samo, nie wiem, imprezuję z kolegami, moja narzeczona tak samo ma koleżanki. No jesteśmy normalnymi ludźmi, nie jesteśmy żadnymi nazistami, kibolami, nie wiadomo kim jeszcze.
Ludzie boją się tego, czego nie znają. Jeżeli ktoś tutaj nie przyjdzie, nie zobaczy, jak to wygląda naprawdę, że nie jest to do końca tak, jak jest pokazywane w mediach, ale przyjeżdżają tu młodzi ludzie z różnych środowisk, często młodzi, wykształceni ludzie, po to, żeby po prostu pobyć razem, świętować, spotkać się w gronie po prostu Polaków, rodaków. To wtedy też ten wizerunek się ociepli.
Kłamstwa Michnika! Wyrzuć do śmietnika! Kłamstwa Michnika! Wyrzuć do śmietnika!
Przyjechałem się tu solidaryzować z ludźmi o podobnych poglądach i zobaczyć, jak to naprawdę wygląda. W mediach pokazują, wiadome, same urywki, najgorsze sceny, A prawda jest zupełnie inna.
Trzeba traktować media tak z ogromnym dystansem w tej kwestii.
Oni to robią celowo, no w, przypuśćmy, no przedstawiciele w takich, takich druków jak Gazeta Wyborcza, no dziwi to panią w ogóle, że oni nas tak przedstawiają. Mnie to w ogóle nie dziwi.
Media zakłamują totalnie obraz całego marszu, a każdy, kto tutaj był, może powiedzieć, jak to jest po prostu pięknie. Jak ludzie po prostu razem idą, nie ma waśni, nie ma sporów. Każdy jest po prostu Polakiem w tej chwili.
Ktoś, kto tu nie był i ogląda to tylko w telewizji, nie do końca ma świadomość, jak to wszystko wygląda.
Prywatnie jesteśmy kibicami Legii Warszawa. Poza tym no, jesteśmy przede wszystkim Polakami. Jesteśmy, jesteśmy normalnymi ludźmi, jakich są tutaj tysiące. No. I nie wiem, no, nikt, nikt z nas nie rzucał w nikogo kamieniami, nikt, nikt nie, nie, tak jak to się mówi, nie hajlował, nikt nie, nie, nie wyzywał. No, zachowywaliśmy się kulturalnie, więc nie można nazywać nas bandytami, bo uważam, że to jest niesprawiedliwe. Dlaczego ktoś może nazywać mnie bandytą? Dlatego, że ja chcę zamanifestować swoją miłość do ojczyzny.
Trzeba wziąć, zrobić porządek z tymi mediami, które zadają kłam w ogóle rzeczywistości, bo jeżeli ktoś tworzy w duchu założeń szkoły frankfurckiej jakiś obraz nierzeczywisty, bo trzeba przyznać, że tu są Polacy, no nie? I Polacy nie są faszystami i nigdy nie byli. I myślę, że do, czekamy takich czasów, że każdy, kto nazwie Polaka faszystą lub y, nazistą, poniesie konsekwencje prawne. I tego bym sobie życzył i państwu.
Mimo różnych poglądów, kibice wszelkiego rodzaju maści, y, ludzie z różnych miast potrafią przyjechać w to jedno miejsce i razem po prostu świętować to wielkie święto naszej Polski, która ma znakomitą historię i powinniśmy po prostu czcić i wielbić naszą Polskę i uczestnictwem właśnie to robimy.
Już kilkanaście minut od startu marszu do Centrum Zarządzania Kryzysowego dotarły niepokojące informacje.
Pięciu doprowadzonych do jednostki posiadali jakieś tam przedmioty niebezpieczne.
Doszło do naruszenia prawa, dlatego że uczestnicy zgromadzenia mieli race, materiały pirotechniczne, co jest ustawą zabronione.
trzydzieści pięć tysięcy uczestników to takie ostrożne dane według służb porządkowych, sto tysięcy według organizatorów, która tutaj ta liczba jest jakby bliższa prawdzie.
No więc właśnie liczba. To o niej też mówimy w przypadku Sylwestra. sto tysięcy, dwieście tysięcy miasta się prześcigają. Ja nie chcę, w mojej ocenie ani jedna, ani druga liczba nie jest prawdziwa. Ja oceniam to jednak mniej.
Słyszałem, że media mówią, że jest nas piętnaście tysięcy. No uważam, że nas jest jakieś osiemdziesiąt tysięcy, tak, bo ci ludzie idą, idą, idą od jakiej niemalże pół godziny. W tym momencie jest piętnaście tysięcy jest ludzi może na placu. Oni cały czas jeszcze idą.
Hasło tegorocznego marszu to Polska dla Polaków, Polacy dla Polski. Jakiś lament w internecie krążył, że to jest hasło zbyt radykalne. Słuchajcie, może niektórzy nie zdają sobie sprawy, ale trwa inwazja na Europę. I my jesteśmy odpowiedzią. Na siłę wpycha nam się imigrantów, a jednocześnie, gdzie trwa konflikt na Ukrainie, to Polacy, którzy dopominają się powrotu do kraju i mówią, że nawet będą tu sprzątać ulice, nie są sprowadzani. To jest hańba i wstyd. Dlatego nie ma przyzwolenia na takie praktyki.
Polska dla Polaków jest sprzeczne z pierwszym artykułem Konstytucji, która mówi, Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli. W związku z tym tak naprawdę jest to naruszenie od samego początku artykułu czterdziestego dziewiątego Kodeksu Wykroczeń.
Hasło Polska dla Polaków występujące na przykład w międzywojniu było absolutnie rasistowskie i wykluczające, ponieważ obywatele drugiej Rzeczpospolitej to byli Rusini, to byli Żydzi, to byli Polacy etniczni i chodziło o pokazanie tylko dla części tych obywateli ta Polska powinna być ojczyzną.
Hasło Polska dla Polaków brzmi strasznie, po pierwsze niezgodnie z konstytucją, a po drugie, ja nie wiem czy państwu, ale mnie to przypomina e, inne hasła, które źle mi się kojarzą. Które gdzie Niemcy były tylko dla Niemców i gdzie taki nacjonalizm i wykluczanie jednakże prowadził do bardzo złych skutków. Ja rozumiem, że ci młodzi ludzie tego nie pamiętają, ale myślę, że to jest źle przerobiona lekcja historii.
Polska dla Polaków, czyli my tu jesteśmy w tym kraju i my dla niego żyjemy, dla niego istniejemy, dla niego pracujemy i dlatego musimy o nim decydować, nie? Każdy, kto tu przyjedzie, dla mnie nie jest wrogiem, czy ktoś jest czarny, czy ktoś jest żółty. Jeżeli przyjeżdża do tego kraju i chce pracować i chce się utożsamiać z naszą, z naszą tradycją, kulturą, jest dla mnie tak samo Polakiem.
Polska jest dla Polaków i dla ludzi, którzy tymczasowo znajdują się w Polsce, prawda, no to udostępniamy ją, prawda, ale w Polsce obowiązuje prawo i zasady, które tworzymy my, Polacy, prawda, a nie ludzie z zupełnie innych kręgów kulturowych, prawda, i uważam, że, że hasło słuszne, no po prostu zależy tylko i wyłącznie od interpretacji, prawda.
Polakiem jest każdy, kto uczciwie pracuje dla tej Polski. Jeżeli ktoś może urodził się w Polsce, ale nie kocha tej ojczyzny, to jakim on jest Polakiem? A ktoś, kto na przykład przyjechał z daleka, a pracuje tutaj uczciwie, też właśnie tą swoją cegiełkę dokłada do tego naszego budżetu, do tej naszej Polski, no to jest Polakiem. Każdy, kto kocha tą ojczyznę, kto szanuje jej historię, jest Polakiem.
Nie doszukuję się w nim żadnych podtekstów nacjonalistycznych, które nam tutaj niektórzy usiłują wbić, wrzucić na ten garb, na plecy.
Dla mnie jest to hasło bardzo słuszne.
Musimy się skupić na tym, co jest tutaj u nas w kraju, a nie skupiać się na tym, co jest wokół, bo niektórzy ludzie, że po prostu skupiają się na wszystkim tym, co jest poza, poza naszymi granicami, a chodzi o to, żeby po prostu mieć Polskę w Polsce.
Oskarżają nas o jakiś rasizm, ksenofobię, jakieś inne rzeczy. To nie jest prawda. Bo Polacy są naprawdę bardzo otwarci, mówiąc nam, że jesteśmy homogeniczni. No to jest bardzo dobrze według mnie. Jesteśmy homogeniczni, ale nie jesteśmy jakimiś tam rasistami, ksenofobami, jak od razu nas określają w mediach.
Nie uważam, żeby to było rasistowskie hasło, ponieważ my tutaj w żaden sposób nie, nie wykluczamy innych mniejszości czy społeczności. Poza tym obecnie rządzi taka pseudopoprawność polityczna. A przepraszam, dla kogo ma być Polska, jak nie dla Polaków? Dla Niemców, dla Żydów, dla islamistów, a dla Polaków nie?
W tej chwili w Polsce żyje około czterdziestu tysięcy Arabów, według takich ostrożnych szacunków. I oni żyją, nikomu nie wadzą, większość z nich czuje się pół Polakami, kochają Polskę i, i uważają ją za swoją ojczyznę i naprawdę nikomu nie wadzą. Pisałam kiedyś taki tekst właśnie o tym, dlaczego Polak nie lubi Araba, bo Arab w tej chwili jest takim symbolem największego zła. I wszyscy orientaliści, wszyscy, wszyscy socjologowie, z którymi rozmawiałam, mówili mi, że Arab zastąpił figurę Żyda, że już teraz się nie nienawidzi Żyda, tylko teraz się nienawidzi Araba i się go boi.
Narodowcy w Polsce są znacznie groźniejsi niż jakikolwiek muzułmanie. Przecież to narodowcy co roku niszczą miasto.
Porównuje nas Tomasz Lis na przykład, że nasi ludzie też uciekali, ale to nie jest to samo. U nas młodzi ludzie walczyli jak dorośli tak naprawdę za ten kraj. Jeżeli ktoś ucieka przed wojną, dobrze, niech ucieka, ale nie, nie przyjeżdża, nie narzuca mimo swojej, swojej kultury. Jest u nas, przyjmujemy go, przyjmij naszą gościnę, a nie, że chcesz jeszcze jego socjalu, chcesz więcej, więcej i więcej. Oni chcą tylko socjalu, nic więcej.
Powinniśmy pomagać ludziom, ale nie ludziom, którzy przyjeżdżają tutaj i żądają od nas, że chcą mieć dom, chcą mieć y, samochody, chcą mieć pracę, wszystko. Nie, jeżeli przyjeżdżasz do jakiegoś kraju, naucz się języka, naucz się historii, znaj chociaż hymn. Wiadomo, trzeba mu w tym pomóc, ale nie wszystko za darmo i za nic, bo jak ktoś dostaje coś za darmo, to tego zupełnie nie szanuje.
Mamy w tym momencie napływ wielu tysięcy, niemalże milionów islamskich imigrantów. Jest to, no, bym powiedział, inwazja i uważam, że planowana na całą Europę, na cały, na cały kontynent.
Jeżeli ludzie nie chcą się asymilować z nami, chcą nam narzucać swoją kulturę, religię, to jest dla mnie po prostu niepojęte, bo nawet jeżeli Polacy, bo są takie w mediach, że myśmy też kiedyś byli imigrantami, ale w armii generała Andersa, generała Maczka, myśmy odpłacili zupełnie dług Zachodowi, a teraz chcą nam na siłę Zmusić, żeby ludzie obcy kulturowo przyjeżdżali tutaj.
Biorąc pod uwagę to, że to są ludzie z zupełnie innych kręgów, oni nie, oni nie będą się tutaj asymilować i możemy o tym zapomnieć, prawda? Oni wyznają zupełnie inne zasady, zupełnie inne, przestrzegają zupełnie inne normy, które są niekoniecznie spójne z naszymi normami. Nie ma sensu najmniejszego, żebyśmy po prostu wierzyli w to, że będzie tutaj dobrze, jeżeli będziemy ich tutaj masowo sprowadzać, bo wiadomo, czym to się skończy. No widzimy zresztą, co się dzieje w Europie, chyba nie musimy tego mówić, prawda? I udowadniać w jakiś specjalny sposób.
Nie mam nic przeciwko, aby inne kultury tutaj, przy, tutaj przyjeżdżały, bo, bo mają prawo podróżować i być, i być turystami, ale jeżeli ktoś przyjeżdża do naszego kraju, obcokrajowiec, to musi respektować konstytucję, bo to jest nadrzędny akt prawny.
My jesteśmy tu gospodarzami, trzeba jasno sobie powiedzieć, że to właśnie ktoś jest gospodarzem, ktoś jest gościem.
Jeszcze jesteśmy zieloną wyspą w, w Europie, ale no możemy spojrzeć tak, czy, czy mówię, czy na Danię, czy na Norwegię, Niemcy, tak, to to się dzieje. W tym momencie Europa się rozlatuje, tak? Polska jeszcze jako tako się trzyma i myślę, że tego typu zebrania, że tak powiem, no marsze, tak, yy, przypominają nam po prostu o tym, że jednak yy, tradycja, kultura, to wszystko w narodzie na razie nie ginie.
Na Zachodzie możemy to zauważyć na każdym kroku. Oni, oni nie są ludźmi pracy, to, to są ludzie, którzy w większości żyją, żyją z zasiłków i, i chcieliśmy powiedzieć wyraźne nie, bo, bo gdzie jest sprawiedliwość w tym, że my Polacy, jak, jak, jak dzisiaj to hasło brzmi, Polska dla Polaków, Polacy dla Polski, my musimy pracować na, za granicą, za, za marne pieniądze, a w nasze miejsce rząd ściąga obcych kulturowo nam ludzi, którzy są dla nas zagrożeniem.
Ale Unia Europejska ma swoje pieniądze, Unia Europejska ma wspólny rynek, Unia Europejska dała nam, dała nam plan Marshalla, którego nie mogliśmy dostać po czterdziestym piątym roku, a dzisiaj bezpieczeństwo państwa to jest
O, atut, tak,
Nie.
również jego dobrobyt.
No nie, no więc, panie redaktorze, jednym zdaniem,
Polska byłaby półtrupem ekonomicznym, gdyby nie Unia Europejska, a półtrup ekonomiczny jest niestety również trupem, jeśli chodzi o bezpieczeństwo.
Projekt europejski dlatego jest sukcesem, że właśnie potrafi budować wspólnotę Europejczyków, wzmacniając jednocześnie kultury narodowe. To jest ten, ten wielki pomysł.
Z tą niepodległością nie do końca tak jest, prawda? No biorąc pod uwagę to, że jesteśmy w Unii Europejskiej, która na przykład narzuca nam niektóre swoje widzimisię, prawda? No jak jesteśmy niepodlegli, kiedy my musimy przestrzegać Przepisy zapisane w traktacie lizbońskim, prawda? No to w jaki sposób, co to znaczy ta suwerenność w tym kontekście, prawda? Jeżeli, jeżeli oni mogą nam, Polakom, nakazywać, co mamy we własnym kraju robić, prawda? No nie na tym podlega, polega niepodległość i suwerenność, że obcy, że tak ich nazwę w cudzysłowie, obcy ludzie nakazują na, nam, co mamy robić.
Unia Europejska powinna być dodatkiem do tego, co obecnie prezentujemy w Polsce. Przedsiębiorstwo w Polsce nie powinno podlegać niemieckim zwierzchnikom, tylko przede wszystkim powinien posiadać je polski przedsiębiorca.
To, co teraz chce nam narzucać Unia Europejska, jest po prostu dla mnie nowym socjalizmem, bo ktoś nie zna mentalności polskiej, nie zna naszych historii, tradycji, próbuje nam wmówić, tak jak Angela Merkel między innymi i, i inni w tej Unii Europejskiej, chcą nam wmówić, że mamy imigrantów mieć, że chcą, że nadmiarem mleka mamy wylewać yy, do, do, do rzek, yy, że ślimak to jest ryba. No w ogóle to jest według mnie śmieszne, że oni zajmują się głupotami, nie zajmują się poważnymi sprawami. Jeżeli yy, Unia Europejska żąda od nas lojalności, solidarności, to dlaczego sama nie wykazuje nam, yy, nam ją w kwestii na przykład rosyjskiego embarga na nasze owoce?
Jesteśmy w pewnym sensie niezależni i w pewnym sensie zależni. Na przykład od biznesu zagranicznego, od być może jak jesteśmy w struktury Unii Europejskiej, to też jesteśmy zależni, bo to jest namacalne. Jak musimy się pytać z zagranicy, czy możemy produkować węgiel, czy możemy rozwijać się technologicznie, no to dla mnie to jest, no, nie można tak, jak już ktoś powiedział, że po części się traci suwerenność. No po części nie można zajść w ciążę.
Powinniśmy się kierować kulturą europejską, wartościami europejskimi, takie jakie przez tysiące lat prowadziły Europę do tego, że myśmy zdobywali świat, a nie świat zdobywał nas. A w tym czasie co co? Wpuszczamy tysiące, prawie już miliony imigrantów i oni po prostu to, co robią we Francji, w Szwecji, w Norwegii, w innych krajach, to pokazuje najlepiej, jakim upadłym, że tak powiem, stworzeniem jest ta Unia Europejska.
Powinniśmy pracować, uczyć się i, i żyć dla Polski. Tylko tyle i aż tyle.
Chodzić na głosowania, tak. Mało ludzi głosuje do tej pory, e, więc e, częściej też uczestniczyć nie tylko w mm, tym dniu dzisiejszym, ale w ogóle we wszystkich świętach narodowych.
Idzie nowe pokolenie, zmieni się. To jest na pewno, będzie dramatyczna zmiana i moim zdaniem na lepsze. Odłączymy, odetniemy ten, ten garb komunizmu od siebie. Młodzi ludzie już inaczej myślą, tym bardziej, że mamy sygnały, że ponad sześćdziesiąt procent młodych ludzi to ma poglądy prawicowe, konserwatywne. Kształtują się oni powoli w duchu takich, myślę, że pozytywnym.